Cześć, jestem Angela.
Cześć Angela, cześć Angela.
Cześć, Fokus. Cześć, jestem Angela, mam szesnaście lat. Cześć, jestem Angela, mieszkam w Słupsku. Cześć, jestem Angela i jestem za blisko aparatu. Cześć, jestem Angela i zawsze nagrywam w mojej kuchni. Cześć, jestem Angela i uwielbiam sok pomarańczowy. Cześć, jestem Angela i kocham małą czarną. Cześć, jestem Angela, kocham szpilki. Cześć, jestem Angela, lubię się śmiać. Cześć, jestem Angela, w ogóle co to za imię? Cześć, jestem Angela, uwielbiam mój aparat. Cześć, jestem Angela, uwielbiam jesień. Cześć, jestem Angela, uwielbiam, kiedy pada. Cześć, jestem Angela, uwielbiam moje urodziny, święta, Sylwester i w ogóle lubię dostawać prezenty. Cześć, jestem Angela i jestem gruba. Cześć, jestem Angela i nie lubię chodzić do szkoły. Cześć, jestem Angela, uwielbiam śnieg. Cześć, jestem Angela i bardzo szybko gadam. Często mi piszecie, żebym mówiła troszeczkę wolniej, ale ja nie mogę się uspokoić, ponieważ bardzo lubię często gadać i bardzo szybko gadam i nie denerwujcie się na mnie za to i o. Cześć, jestem Angela i chciałabym mieć kolczyka w bardzo, ale moja mama mi na to nie pozwala. Cześć, jestem Angela, w dzieciństwie zbierałam truskawki z moją babcią. Cześć, jestem Angela, jestem uzależniona od kawy. Cześć, jestem Angela i kocham Damiana. Cześć, jestem Angela, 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 Angela. Cześć, jestem Angela i proszę Cię o to, żebyś obejrzał ten filmik do samego końca, zasubskrybował mnie, jeżeli Ci się podoba i kliknął mi łapkę w górę, skomentował coś, co chcesz i oczywiście hejtujcie mnie, bo uwielbiam czytać Wasze komentarze, jak mnie hejtujecie. I kocham Was. Jestem Angela, na zakupy wybieram się bez portfela.
W powietrzu płynęła Angela, córka miliardera. Uśmiechnęła się i sponiewierała szofera. Angela, która lubi relaks. Angela, która na zakupy wybiera się bez portfela. Krótko, czas stanął mi i kumplowi. Szybko, pojechaliśmy za nią do Obi. Wysiada Angelika, chłopaki gwizdają.